W Zwierzogrodzie.
Z drogi!
Sierżant Rogalski, przekroczenie dozwolonej...
Zamawiam!
Co?
Sierżant Hobbs przejmuje sprawę! Juhu!
Ma 48 godzin.
Trzeba sprawdzić numery.
Flash jest najszybszy w te klocki. Załatwi nam to od ręki.
Film twórców Krainy Lodu i Wielkiej Szóstki.
Czekaj, przecież to są leniwce!
Ej, no nie mów mi, że nie znasz powiedzenia śpiesz się powoli. Flash, Flash, mówisz i masz! Dobrze cię widzieć, stary.
Ciebie też dobrze widzieć.
Sierżant Judy Hopps, policja, jak leci?
Ano, całkiem
Nieźle?
dobrze. Więc o co chodzi?
Wytrzymaj.
Cóż, chciałabym sprawdzić numer...
Słucham
Cóż, chciałabym sprawdzić
uprzejmie.
Cóż, chciałabym sprawdzić numer rejestracyjny. Strasznie nam zależy na czasie.
Co to za numer ma być?
26 T... 26 THD 03.
2, 6, T,
HD 03.
H,
D 03.
D,
Mhm. 03.
0.
3.
Ej, Flash, opowiedzieć ci dowcip?
Nie!
Żal.
Okej. Jaki wielbłąd? Masz trzy garby.
No więc, jaki?
Ciężarny.
Ha! Ha! Ha!
A tak, bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. Ale proszę, sprawdźmy te numery.
Hej, Żanetka.
Nie, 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 nie! Nie, nie!
Tak? Flash?
Wiesz, jaki wielbłąd ma aż trzy
Nie! Masz trzy garby! Ciężarny! Okej, świetnie, śmieszne, błagam, no!
Zwierzogród.
Szybko, zanim utkniemy w korku i...